No dobra. Rozkładamy sprzęt. Kurde. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Siedzę tu już, tak powiedzmy, z 10 minut. Trochę ogarnąłem miejscówkę, posprzątałem trochę śmieci. I co? I rozłożyłem statyw. Przyglądam się tej wodzie, co tu się dzieje. No i optymistycznie to nie wygląda, bo się nie dzieje za bardzo nic. Zrobimy kilka wypuszczeń, to już będziemy wiedzieć, czy coś tu się będzie działo, czy nie. Bardzo prosty zestaw, szczerze mówiąc jest to chyba najprostszy możliwy zestaw, jaki można tylko zrobić do takiego łowienia, chociaż w sumie można jeszcze prostszy. Bo wystarczy by w sumie sam hak i na palec, nie? No dobrze, zrobimy pierwszy wypust. Zobaczymy. Możecie mi dać w komentarzach znać, jak przebijać chleb. Od strony skórki czy od strony miąższu, jak jest lepiej. Tak, żeby się dłużej trzymał na haku. Sam jestem ciekaw. Mówię, ja to tam mega amatorsko, ale jest zabawa, nie? Teraz pokrótce wam opowiem, jak mam zbudowany zestaw. A mianowicie, no mam nawiniętą żyłeczkę. Tak sobie wymyśliłem, że żyłeczka będzie ok. I teraz na żyłkę główną wbiłem sobie dwa stopery. Po tych stoperach leci taki oto pilot, który będzie mi służył za sygnalizator brań, za taki powiedzmy spławik. Są to najprostsze sygnalizatory kupione gdzieś tam w Decathlonie za bodajże chyba 10 zł za dwie sztuki i naprawdę fajnie się to sprawdza. Mamy taki kolorek i mamy też taki kolorek. Ja właśnie średnio widzę to z dalszej odległości, więc spróbuję sobie tym kolorkiem teraz. No i to tak naprawdę jest element, który tylko i wyłącznie pozwala nam zlokalizować gdzieś tam na wodzie mniej więcej, gdzie jest nasz chleb. Tylko w sumie do tego to służy. Nie wpatrujemy się to jakoś tak super namiętnie jak w spławik.
I teraz tam były dwa stopery, nakładamy tego pilota i teraz nakładamy sobie kolejne dwa stopery. Ja daję po dwa stopery przede wszystkim dlatego, że żeby uchronić się przed przesuwaniem tego pilota. Wiadomo, gdzieś tam w sytuacjach, w których zacinamy, jest ten nurt rzeki, ta żyłka gdzieś jest tam pod wodą, te stopery by się przesuwały, a jak mamy dwa, to praktycznie są nieruchome. W momencie, kiedy mamy już te stopery założone, nasz pilot już jest na naszej lince głównej, robię sobie po prostu oczko, bo będę dowiązywał przypon, tak, z haczykiem. Najprostszym węzłem, byle tylko tutaj zrobić takie oczko. Ja to zazwyczaj robię tak, że składam sobie kawałek żyłki, robię sobie z tego pętelkę. I teraz to oczko, co mam, przewlekam przez to powstałe oczko. Robię to dwa razy. O, wygląda to mniej więcej jakoś tak. I teraz delikatnie, wiadomo, lekko ślina i zaciskamy po prostu. Nadmiar żyłeczki odcinamy nożyczkami, nie zębami. No i okej, no i mamy już tutaj to oczko. Teraz, mając to oczko, mam też oczko tutaj w przyponie. To jest bardzo krótki przypon, bo no tak jak mówiłem, ja tutaj dzisiaj totalnie amatorsko, więc nie kombinuję nie wiadomo co. No i przywiązujemy jedno do drugiego, no to też jest, jak jeżeli mamy dwa oczka, jedno oczko w drugie oczko i przez to oczko od naszego przyponu przekładamy sobie ładnie haczyk przez środek. O, tak jest. Zsuwamy to wszystko i mamy zawiązany zestaw. I kolejnym elementem, tak naprawdę najważniejszym zaraz po haczyku w całym tym zestawie, jest po prostu nasza przynęta, którą w dniu dzisiejszym jest najzwyklejszy chleb. I to jest cała filozofia, cały zestaw, jeśli chodzi o moje łowienie kleni. Ole gruby kleń. Przecież nie, nie będzie gruby. Ale ładnie uderzy. Byle się nie spiął jak ten ostatnio. Ładny. Ładny.
Ładny, no taki przyzwoity. Czekaj, ziomek. No dobra, to wypuszczamy tego. Tu, ziomeczku, wypuszczamy tego amatora chlebka. Poszedł. Zmieniłem miejscówę, bo tam oddałem dość sporo rzutów i nie działo się totalnie nic. Więc zobaczymy, co będzie tutaj się działo. Też nie oczekuję fajerwerków, bo z tego co widzę, to klenie mocno przygasły. No ale zobaczymy. Kawałek chlebka, zdusimy go trochę bardziej. Nie wiem, od której strony przebijać ten chleb. Także przebijam raz tak, raz tak. Jeżeli ktoś jest trochę bardziej ogarnięty w łowieniu kleni na chleb, to proszę mi powiedzieć. Będzie mi łatwiej. Jest. Mamy go. Tym razem się udało. No ale będzie maluch. Maluszek. Dobra, koleżko poszedł. Nie zdążyłem go ładnie wypuścić, a już się wysmyknął. Jest następny. No ten może delikatnie większy? Nie, to sam. Maluszek. No nie, no troszkę większy może niż poprzedni. Ale i tak maluszek. Na pewno to nie jest to. Co dzisiaj ten ładniejszy taki. Ucieka.
No, jest pierwszy. Ale ładna kluska. No, to już jest piękna klucha. No dobra, wypuszczamy tą kluchę. Pierwszą dzisiaj. Pogoda totalnie niesprzyjająca. Pogoda totalnie niesprzyjająca. Ale jak widać można.